Właściwie to znalazłam <laughs> ją w kilka dni. E, to był naprawdę szybki proces, bo e, to mieszkanie po prostu tak jakby troszeczkę spadło mi z nieba, w sensie e, było tym, czego szukam. Zadzwoniłam do właściciela, udało mi się z nim skontaktować bardzo szybko, także właściwie to no nie, kilka dni, może tydzień korzystałam i znalazło się kilka fajnych mieszkań, ale to, które kupiłam, było takie top. Mozolnie. Grzęzłam bardzo w przeróżnych stronach i najgorsze było to, że miałam na mojej wyszukiwarce tysiące otwartych tabsów, okien, które pokazywały mi wszystkie mieszkania, którymi byłam zainteresowana, i zanim ja się do nich dogrzebałam i zadzwoniłam do właściciela, żeby się umówić, to już było sprzedane albo nieaktualne i po prostu nie dawałam sobie rady w tej powodzi po prostu wszystkich ogłoszeń. Udało mi się odnaleźć PriceMap e, dzięki znajomości kolegi, który się zajmuje również wynajmem mieszkań. Byłam naprawdę miło zaskoczona. E, uważam, że było to tak bardzo łatwo wszystko rozpisane. Szybko pojęłam, e, jak się z tym, jak się z tego korzysta. E, najciekawiej e, pracowało mi się z tą opcją e, wyboru mieszkań, które będą wysłane do mnie na maila. E, to było naprawdę mega pomocne. Dostawałam e, regularny newsletter z mieszkaniami, które mogą być, e, które mogą mi się spodobać e, i najczęściej z tego korzystałam. Za co lubię PriceMap? Za szybkość, za łatwość w obsłudze, za filtry, yy, które wysyłają mi wszystkie oferty na maila, no i za łatwość użytkowania.